Siema, dzisiaj wam pokażę błąd w Supercellach, który mi się niedawno stało. Patrzcie, dziennik bitew. I tutaj mam pierwsze miejsce i patrzcie. Patrzcie na to. I to oglądajcie. Nie wiem, to jest na pucharki zrobione, to jest na pucharki. I ja tak specjalnie to zrobiłem. Tam zginąłem w 10 kubach w chmurze tego dymu. I zobaczcie, co się zaraz stanie. Zaraz zobaczycie, co się stanie. Patrzcie, ale to jeszcze nie, jeszcze nie. Nie wiem, jak ktoś nie ma jakąś współpracę z Supercellem, to niech do tego zgłosi, bo to jest troszeczkę dziwne. Grasz za kilka minut i tutaj dla 0 pucharków. Zaraz zobaczycie. To jest bardzo dziwne. Mam nadzieję, że więcej tak mi nie stanie. I patrzcie, patrzcie teraz to będzie zaraz ten błąd. Tutaj mam ten Sandy z tym, bo walczy i teraz to tutaj sobie robiłem i teraz tutaj wejdę w chmurę, patrzcie, tutaj wchodzę w chmurę. Musiałem zlogował telefon, musiałam wyjść i patrzcie, wchodzę tu normalnie sobie w chmurę i ta Bibi się rodzi. Normalnie, on czeka, aż ja zginę, weźmie moje, bierze moje 4 cuby i patrzcie, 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 cały czas patrzcie. Nie, co ja zrobiłem, sorki. Patrzcie. I patrz, tutaj ona jest, trzy drużyny, trzy drużyny, teraz mama 0 pucharków. Ja tutaj się odrodziłem, mam dalej laga. I tutaj się kampiliśmy, tam jest Colt na Star Powerze. I patrzcie, tutaj ten Colt zaraz, zaraz zginie. I patrzcie, bo... I tutaj zacząłem grać. I została tylko nam ta Sandy, co nie? Patrzcie, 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 została tylko nam ta Sandy. I ja tutaj jestem z Bibi. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Patrzcie cały czas, uważnie. Ja sobie dałem ulta i ta pokonuje tę Sandy. I patrzcie, i patrzcie, teraz mam... Twoja powstało drużyn 1, no to wygraliśmy wina i patrzcie. Twoja drużyna jest na pierwszym miejscu, 0 pucharków. 0. 0 pucharków dostaliśmy. Dobra, to jest, ale pamiętajcie, to jest moje drugie konto. Ja to teraz opublikuję. Mam nadzieję, że dacie łapkę w górę i subskrypcję, bo